Dzień dobry, drodzy ludzie, będę odpakowywał paczkę od sekretnego Mikołaja! Mam nadzieję, że nie ma tu nic, co można przebić. Delikatnie. I to jest środek. To pierwsza rzecz, jaką dostałem, to jest... O, to jest... What? To jest obrazek zrobiony przez AI i przeze mnie wygenerowany i ja jestem <laughs> Archonem. To jest osobista rzecz bardzo i się cieszę z tego. Mogę tutaj cmoknąć Archonika siebie. Jest link do filmu, sprawdzę go później. What? Blenderowa czapka. Czy to jest oficjalna czapka Blender? Jeżeli sparło to Blender Fundacji, to miło. Jeśli nie, to co się mówi, trudno. Siemanencja, tu tutorial, jak unwrapować tekstury. Kolejna rzecz, koszulka z Kirbym. Jeny! Always hungry. Że on jest głodny. On wsysa i wciąga. Kurczę, to ja na turniej Smash Brosa mogę to nosić, bo ja tam gram Kirbym i zwykle przegrywam. W sensie do loserów trafiam i w loserach może raz wygram. Zrobiłeś research, Mikołaju! To są spaghetti żelki, o których była mowa. I tu jest kwas cytrynowy. Więc to jest proces kwaśnienia tego jeszcze. Swoją drogą, ty myślisz, że ja kwasu cytrynowego nie mam? Ja mam. Zostań tu kamerzysto osobo. Ja mam więcej kwasu.
Tak.
Ja mam ten kwas już miałem w domu, mam więcej kwasu, ale to nie jest czystość spożywcza. Używam do rzeczy, których nie można jeść, ale kwas cytrynowy jest mi dobrze znany kwas. Mam też kwas szczawiowy, ale nie będę wam pokazywał. W każdym razie, ja myślę, że te rzeczy są oderwane od rzeczywistości. One się podpinają do rzeczywistości bardziej później. Ale będę musiał pamiętać, bo dostałem zestaw do uprawy jalapeno. A, kiedy zacząć? W sensie teraz jest zima i teraz słabo ze słoneczkiem. Porządnie podejdę. Do tego porządnie podejdę, żeby to dobrze zrobić, bo kiedyś robiłem papryczki i taki mutant mi wyszedł. Zrobię to porządnie, zrobię to porządnie. W przyszłości zrobię to porządnie. Jej no. <laughs> Jestem szczęśliwym człowiekiem. Anatomiczny szkielet, edukacyjny model. Zrobię to o tym osobny materiał, ale come on, szkielet, będę miał szkielet ozdobny i szkielet będzie obok mordy Archona i mojej mordy. Karton jest już pusty. Dzięki wielkie, Mikołaju. Jestem ucieszony twoją dobrocią. Dzięki za czapkę z daszkiem. Wiele rzeczy to jest rzeczy z przyszłości, jak te papryczki. Ta czapka jest też na przyszłość. Swoją drogą mam strasznie dużą głowę. Mogłem ci powiedzieć, że mam strasznie dużą głowę. Dzięki o pytanie o numer stopy, bo pytałeś się, jakie mam stopy. Ja mam 43 stopy. Do widzenia. To był mój unboxing mikołajowych prezentów. Jestem ucieszony. Pozdrawiam! A, jeszcze był magnes Blender. Ale spoko, ja nie wywaliłem. Mamy, no, magnes z blenderem.